Niespodziewany wpis Trumpa w sprawie Ukrainy. Nadszedł czas, aby podjęła działania. Niespodziewany wpis Donalda Trumpa wywołał falę komentarzy na całym świecie. Były prezydent U S A odniósł się bezpośrednio do sytuacji na Ukrainie, a jego słowa o możliwości odzyskania wszystkich ziem zajętych przez Rosję stawiają w nowym świetle dotychczasową narrację o wojnie. Trump: Ukraina może odzyskać wszystkie ziemie. Donald Trump w najnowszym wpisie na platformie Truth Social jednoznacznie stwierdził, że Ukraina przy pełnym wsparciu Europy ma szansę na odzyskanie wszystkich terenów zajętych przez Rosję. Uważam, że Ukraina, przy wsparciu U N, jest w stanie walczyć i odzyskać wszystkie zajęte przez Rosję ziemie, napisał były prezydent U S A. W jego ocenie kluczowe znaczenie ma konsekwentna pomoc finansowa oraz militarna, której Zachód nie powinien przerywać. Trump dodał, że dzięki czasowi, cierpliwości i wsparciu finansowemu Europy, a w szczególności NATO, przywrócenie pierwotnych granic, od których rozpoczęła się ta wojna, jest jak najbardziej realne. Co więcej, podkreślił, że Kijów może posunąć się jeszcze dalej, co przez wielu obserwatorów zostało odczytane jako sugestia ofensywy wykraczającej poza dotychczasowe cele. Ostra krytyka Rosji, papierowy tygrys. Były prezydent U S A nie ograniczył się jedynie do wyrażenia poparcia dla Ukrainy, równie mocno uderzył w Rosję. Trump zauważył, że Kreml od ponad trzech lat prowadzi działania, które nie przynoszą oczekiwanych rezultatów. Rosja od trzech i pół roku toczy bezcelową wojnę, której wygranie powinno zająć prawdziwej potędze militarnej mniej niż tydzień, zaznaczył. W jego ocenie sytuacja na froncie, w połączeniu z poważnym kryzysem gospodarczym, obnaża faktyczną słabość Moskwy. Nie wyróżnia to Rosji. W rzeczywistości sprawia to, że wygląda ona jak papierowy tygrys, dodał Trump, podkreślając, że coraz większa część rosyjskiego społeczeństwa zaczyna dostrzegać realne koszty wojny.
Spotkanie z Zełenskim i deklaracje w sprawie NATO. Podczas spotkania z prezydentem Ukrainy Wołodymyrem Zełenskim w siedzibie O N Z Donald Trump poszedł jeszcze dalej, komentując rolę NATO i możliwe reakcje sojuszu na rosyjskie prowokacje. Zapytany przez dziennikarzy, czy U S A poparłyby decyzję o zestrzeliwaniu rosyjskich samolotów naruszających przestrzeń powietrzną państw członkowskich, odpowiedział krótko, tak, tak myślę. Dopytywany o szczegóły dodał, że to zależy od okoliczności, ale nie pozostawił wątpliwości, że Stany Zjednoczone nadal będą bardzo mocne w sprawie NATO. Trump podkreślił również, że Rosja powinna zakończyć wojnę w Ukrainie, a jego zdaniem nadszedł czas, aby Ukraina podjęła działania.